16 września 2024 rok, powódź Lewin Brzeski. Znajdujemy się Ścinawa, tam jest ujście, o teraz pokazuję tam ujście, tu jakiś ponton pływa, to jest po prostu z ujścia, w kierunek to jest ujścia i tutaj z Nysy wpływa woda w kierunku, zaraz tu pokażę, wpływa w kierunku woda, proszę bardzo, wpływa w kierunku, niesamowite. A to jest działka też zalewa, po prostu wszystko zalane. Kąpielisko tam w dali zalane. To wszyściutko jest zalane. Mamy 97, podobny rok. I mamy tu do przelewania drogi. To jest droga Lewin Brzeski Raski.